Photoshop.
Siema! Z tej strony CZACH-MAN, oglądacie kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem zajmiemy się czyszczeniem naszej pamięci w telefonie na trzy sposoby. Zapraszam do oglądania. Pierwszym takim skutecznym sposobem, gdy chcemy wyczyścić naszą pamięć telefonu, jest to, żeby kasować zwyczajnie nasze wiadomości, jak pisaliśmy do naszych kumpli, rodziców czy byle kogo. Po prostu kasujemy te wiadomości, które już nam się nie przydadzą. Wiem, że to jedna wiadomość może nie zajmuje mega dużo pamięci, ale coś tam zajmuje. A jak to mówią, grosz do grosza i uzbiera się ładna sumka, tak samo z wiadomościami. Więc kasujemy te wiadomości na bieżąco, to polecam. No i polecam też kasować takie wiadomości z y, ogólnie takich, z takich aplikacji jak WhatsApp czy Messenger, bo tam też one zajmują trochę aplika-, y, trochę po prostu pamięci tej, y, tej ogólnie naszych aplikacji. No i ogólnie tak to dochodzi, że to nie jest pamięć zajmuje nasze urządzenie, tylko to dochodzi do pamięci tej aplikacji i aplikacja wtedy nam więcej zajmuje miejsca, więc to jest taki pierwszy sposób. Przechodzimy do drugiego. Drugim sposobem, żeby skutecznie y, pozbyć się tej pamięci nieużywanej na naszym telefonie, jest to, żeby zainstalować aplikację Avast Cleanup, y, która wyczyści nam trochę niepotrzebnych informacji z naszego urządzenia mobilnego. Y, na przykład, y, u, nie wiem, może nam wyczyścić puste foldery, jakieś otwieranie aplikacji, to też wszystko składa się e, ogólnie e, na pamięć. E, aplikacja jest bardzo mała, bo zawiera tylko czternaście megabajtów pamięci, więc to jest bardzo, bardzo mało. E, ogól-, i aplikacja za pierwszym razem, jak ja ją uruchamiałem na swoim urządzeniu, to wyczyściłem ponad gigabajt pamięci, więc to jest dość dużo, dość dużo się na moim urządzeniu e, ogólnie mm, zebrało tej pamięci. No tutaj na początku dajemy mu wszystko, e, dostęp, e, bo to wszystko tylko w ustawieniach tutaj. No i jak już daliśmy mu tutaj dostęp, no to on szuka śmieci e, ogólnie w naszym urządzeniu. Jak już wyszuka naszych śmieci, szukanie śmieci, szukanie, no i musi dolecieć do, do stu procent. Gdy doleci do stu procent, pojawia nam się za chwilę właśnie coś takiego. Okej. I no i się załadowało.
No i zobacz wyniki. No i właśnie coś takiego. Widoczna pamięć podręczna i takie inne. Ukryta pamięć podręczna to jest sześćset osiemnaście megabajtów, ale żeby to wyczyścić, no to niestety trzeba zapłacić tutaj i to dzięki temu będziemy mieli też reklamy i to tam dobrze pamiętałem, to chyba trzydzieści pięć złotych trzeba było zapłacić. No chociaż dla mnie to nie jest jakoś dużo, ale ja i tak mi się, mi się wydaje, że to nie opłaca się, bo tą aplikację raz instaluję, raz nie instaluję, no i tak nie rozumiem, o co tutaj chodzi mniej więcej. Yy, dlaczego mamy tutaj płacić? No za reklamy to mi nie przeszkadzają reklamy, no ale zależy, komu będzie przeszkadzać. Więc tak, klikamy tutaj widoczną pamięć podręczną, pakiety A P K, ja niestety nie będę od tego odinstalował, bo mi się to jeszcze przydadzą. Miniaturki jakieś tutaj niepotrzebne, puste foldery oczywiście, no i dane aplikacji to też mi się na razie nie przyda, pobrane też nie. No i łącznie ja mogę wykasować dwieście trzydzieści dwa megabajty, ale popatrzcie tutaj sobie, zaznaczam sobie wszystko i już mam siedemset megabajtów, to, to jest naprawdę dużo, więc jak chcecie, to możecie sobie tutaj... Mm, po prostu to wyczyścić, no i to jest aż dwieście megabajtów, więc to jest też dużo. Klikacie sobie co tydzień, instalujecie, to jest zaledwie chwila, pięć sekund dosłownie. Instalujecie sobie tą aplikację, usuwacie dwieście megabajtów, czy tam sto, zależy jak będziecie dużo używać e, telefonu e, lub urządzenia mobilnego, tableta. E, no i wtedy w zależności od urządzenia, w sumie od używania urządzenia, y, będzie Wam y, więcej usuwać się pamięci. Dobra, ja usuwam tą pamięć, wykonaj czyszczenie śmieci i ukończono czyszczenie śmieci. I zaoszczędziłem już, patrzcie, dwieście siedemdziesiąt siedem megabajtów. Dobra, ja już kończę ten drugi sposób i my się widzimy za chwilę w trzecim sposobie. Kolejnym sposobem na to, żeby właśnie wyczyścić pamięć z naszego e, urządzenia, to jest już oczywiście trzeci sposób, czyli ostatni sposób. Jest to, żeby zwyczajnie wejść sobie w galerię w naszym telefonie. <clears throat> No i oczywiście, jak to ludzie, mamy e, wykasowane rzeczy, niewykasowane rzeczy. Dobra, już nie będę o tym kręcił. No i wiecie, co robimy? Robimy właśnie coś takiego, jak powiem. Oczywiście kasujemy do, no to usuwają nam się te megabajty z tego naszego telefonu, gigabajty. No ale ile nam się usunie? No nie wiem, maksymalnie pięćset megabajtów, jak na przykład mm, przegrasz zdjęcie sobie na dysk większy, to pięćset megabajtów nam pójdzie. No i mamy, mieliśmy tyle zdjęć, a tylko pięćset megabajtów nam poszło. No to się zastanawiamy, gdzie to poszło, Boże! No i wchodzicie na YouTube, odpalacie mój filmik i widzicie, proszę bardzo, taki jest sposób, żeby pozbyć się tej dużej ilości megabajtów. Klikacie, tutaj macie Trzy y, kropeczki tutaj właśnie w tym momencie macie pewnie zaznaczone. Klikacie w to. No i pojawia właśnie, właśnie się nam coś takiego. Dajemy, uwaga, tu jest bardzo ważne, dajemy kosz. No i tutaj się pojawia, podziały nasze zdjęcia, kosz, w koszu są one, są one. Więc przytrzymujemy jedno, dajemy, zaznaczamy wszystkie i dajemy oczywiście zwyczajnie usuń, usuń. No i usunęły nam się tyle materiałów, nam się usunęło, naprawdę to jest bardzo, bardzo dużo materiałów nam się usunęło e, ogólnie w naszym telefonie. Jak ostatnio to zrobiłem, to uwierzcie mi, nie robiłem tego od początku, od ponad, od ponad, o, około półtora, półtora roku mam ten telefon i od tego czasu ani razu nie wykasowałem tych zdjęciu, zdjęć w koszu. No i wiecie co, zrobiłem to przedwczoraj, jak dobrze pamiętam, i usunęło mi się prawie czternaście gigabajtów pamięci, więc to jest naprawdę dużo i to trzeba robić na bieżąco, jeśli chcesz mieć e, pełną i czystą pamięć e, w telefonie. Więc to by było na tyle. Pokazałem Ci dokładnie trzy sposoby na e, ogólnie e, zdjęcie tej pamięci swojego telefonu. U mnie wyszło ponad piętnaście gigabajtów pamięci, dlatego tytuł takiego odcinka, więc jeśli Ci się podobało, jeśli przede wszystkim mogłem Ci pomóc, jeśli o tym nie wiedziałeś, to zostaw tego lajka w górę, żeby został po Tobie jakiś chociażby ślad, albo napisz komentarz pozytywny. No możesz też oczywiście zostawić subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu na moim kanale. Wielkie dzięki za to wszystko, no i cześć!